Hej, z tej strony Grzesiek z OffTech kropka p l i dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami o słuchawkach, które są trochę jak biżuteria. Może nie trochę, ale nawet bardziej. Bohaterem dzisiejszego nagrania jest Creative Aurvana Ace dwa. Są to słuchawki malutkie, douszne i takie, które mają coś więcej niż konkurenci i mają bardzo sprytny pomysł na siebie. Tym pomysłem jest to, żeby wyglądać inaczej. Co mam na myśli mówiąc wyglądać inaczej? Spójrzcie sami. Naprawdę tego rodzaju etui nie spodziewałem się, że dostanę przede wszystkim od producenta, który kojarzy mi się ze sprzętem rzeczywiście dobrej klasy, dobrej jakości, o aspiracjach dźwięku z górnej póły. Natomiast to jest coś, czego spodziewałbym się bardziej na przykład od Huawei'a. Dlaczego? Dlatego, że jest to taki bardzo biżuteryjny, bardzo akcesoryjny dodatek. To wykończenie tutaj w tym złoceniu, to dymione, takie przezroczyste etui, zobaczcie, to jest coś, co po prostu wygląda niezwykle i na pewno to się może podoba. Te słuchawki są jakieś i one wyróżniają się od konkurencji i ja uważam, że tutaj Creative wybrała bardzo sprytną drogę, żeby stworzyć słuchawki, które kupujemy oczami. Kupujemy oczami, pytanie jak z dźwiękiem, bo to jest zupełnie inna historia i najważniejsza w przypadku słuchawek, czego oczywiście nie muszę Wam głośno dopowiadać. Natomiast chciałbym się skupić na tym, jak te słuchawki grają, co potrafią, ile kosztują, czy są warte swoich pieniędzy, jakie są ich wady i zalety. Zapraszam do szybkiego przeglądu. Aha, zanim przejdziemy dalej, to nie chodzi tylko o to, jeszcze raz pokażę Wam te wytłoczenia, te kolory, te ładne, takie miedziano-złote odcienie i refleksy. To nie jest tylko etui, bo coś, co naprawdę mnie tutaj bardzo mocno uwiodło, to fakt. Teraz sobie odłożyłem etui na bok, pokażę Wam samego pąka, bo on jest niezwykły. Spójrzcie na wykończenie słuchawki. Mamy tutaj, jeżeli chodzi o dekory, o detale, to wszystko jest bardzo podobne do tego, co oferuje nam samo etui. Mamy też takie miedziane, metalowe wykończenie. I co ważne, to nie jest tylko na zewnątrz, ale spójrzcie, jak chroniony jest sam przetwornik, też taką metalową siateczką. Słuchawki naprawdę są bardzo dobrze wykonane, są spore, ale są wygodne. I jest to ta konstrukcja, która w przeciwieństwie do na przykład hmm, do Jabry, bo to jest ten typ producenta, który od razu przychodzi mi do głowy, te słuchawki nie uciskają nam kanału ucha, to znaczy wprowadzamy je do ucha i one leżą sobie w nim wygodnie, tak że nie czujemy w zasadzie ich obecności, ale też bo to jest miecz obosieczny, troszeczkę gorzej izolują dźwięki. Na szczęście mam tutaj też A N C. No to przechodzimy po kolei do poszczególnych elementów nagrania. Ace dwa nie wyróżniają się tylko i wyłącznie designem i tym, jak są wykonane, tym, że wyglądają inaczej niż konkurenci. Nie, te słuchawki, ten pomysł na siebie w jakiś sposób potrafią przenieść też na brzmienie i na specyfikację. Przede wszystkim są to jeden z nielicznych sprzętów, które obsługują bezstratny A P T X. Co to jest? To jest dźwięk transmitowany za pomocą kodeka, bezstratnego kodeka, którego przepustowość będzie wyższa, nieznacznie, ale zawsze, od tego, co proponuje topowy L D A C od Sonego. Myślę, że lepszej rekomendacji nie trzeba. I od razu dopowiem, że ja zastanawiałem się, jak wiele urządzeń wspiera dzisiaj właśnie ten kodek, bo to jest relatywna nowość. Okazuje się, że na stronie Snapdragona bezpośrednio znajdziecie zestawienie telefonów, które są aktualne mniej więcej w jakimś najbliższym okresie czasu i okazuje się, że jest blisko pięćdziesiąt modeli, które obsługują już ten kodek, więc fani dobrego audio mają się z czego cieszyć i pojawia się konkurencja dla L D A C albo dla L H D C, które było bezpośrednio odpowiedzią z Chin właśnie na ten kodek japoński. Oczywiście kodek, o którym teraz mówię, on jest kompatybilny z takimi, nazwijmy to umownie, zwykłymi A P T X-ami, czyli naprawdę jest bardzo dobrze. Oczywiście poza tym mamy A A C, poza tym mamy S B C. No, oczywiste jest, że skoro to jest konkurent L D A C, to L D A C ani L H D C nie będzie, ale mamy już spory potencjał w zakresie samego transferu dźwięku. Do tego mamy tutaj nowatorską konstrukcję i sprytne rozwiązanie w zakresie przetworników. Mamy tutaj tradycyjny dziesięciomilimetrowy przetwornik dynamiczny, który jest wspierany, uwaga, przez przetwornik typu X MEMS. Co to znaczy? To jest przetwornik, który do tej pory zwykle używany był przy mikrofonach i to jest taka mała ciekawostka. I ten przetwornik, ten X MEMS, ma odpowiadać za tony wysokie, czyli mam taką konstrukcję hybrydową. Jak to się sprawdza w praktyce, opowiem za chwilę, ale rzućmy jeszcze okiem na specyfikację tego sprzętu, co on jeszcze potrafi. Jeżeli chodzi o łączność, znajdziemy tutaj Bluetooth w wersji pięć i trzy. Redukcja hałasu to hybrydowe A N C. To jest A N C, który jest w stanie dopasować się do tego, jakie jest natężenie hałasu w naszym otoczeniu. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Pasmo przenoszenia słuchawek jest obłędne i wynosi od pięciu do czterdziestu tysięcy herców, czyli mamy tutaj high-res pełną gębą. Mamy tutaj oczywiście także rozbudowane sterowanie, które możemy dopasować w aplikacji. Mamy aż sześć mikrofonów, mikrofony typu MEMS wspierany przez Qualcomm C V C, U S B typu C, które pozwoli nam naładować etui, natomiast sama bateria w etui to czterysta siedemdziesiąt miliamperogodzin. Wbudowany akumulatorek w słuchawkach to pięćdziesiąt dwie miliamperogodziny. Maksymalny czas pracy tego zestawu według producenta to do doby działania. Oczywiście na pokładzie nie zabrakło także wodoszczelności. Jest ona określona normą I P X pięć, czyli niezbyt wiele, ale na zachlapania powinno wystarczyć. I mamy także możliwość ładowania bezprzewodowego. Oczywiście poza samym A N C znajdziemy tutaj tryb ambient, a także aplikację, która jak przystało na Creative'a pozwoli nam nieźle zabawić się słuchawkami. To znaczy dostosujemy brzmienie do swoich preferencji, ale nie tylko brzmienie, ale też sterowanie. To jest bardzo fajne. No i teraz od razu przejdziemy do tego, jak te słuchawki grają.
Jeżeli chodzi o brzmienie, to te maluchy zaskoczyły mnie naprawdę pozytywnie i przede wszystkim są to słuchawki, powiem to na samym początku, dla tych osób, które oczekują brzmienia rozrywkowego. Ale to brzmienie rozrywkowe jest tutaj specyficznie zestrojone, bo ja będę na razie odnosił się do tego, co oferuje nam ten sprzęt na poziomie korektora wyzerowanym, to znaczy flat w ustawieniach. I to brzmienie jest i tak mocno nasycone basem, ale ten bas jest tak fajnie skonstruowany, że jest mocno plastyczny. To znaczy, że w przypadku utworów, które oparte są na basie i ja najbardziej to odczułem w takiej nowoczesnej elektronice, ten bas naprawdę potrafi genialnie, intensywnie, mocno zawibrować. Jest to coś niezwykłego. Ale uwaga, nie jest to bas, który ożywi nam w jakiś magiczny sposób starsze, takie bardziej płaskie kawałki. To nie jest tego typu brzmienie i zestrojenie. Jeżeli skupiacie się na muzyce, która korzeniami sięga lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, a nawet dziewięćdziesiątych, to te słuchawki nadadzą im takiego lekko przydymionego, lekko ciemniejszego charakteru po całości. One w jakiś cudowny sposób tego basu nie wydobędą, ale jeżeli słuchacie muzyki bardziej współczesnej, elektronicznej albo też metalowej, a takiej z takim mocno mięsistym brzmieniem, no to tutaj dzieje się prawdziwa magia, bo Creative postawił na to, żeby bas był bardzo angażujący, żeby brzmienie, samo brzmienie było bardzo angażujące i żeby ten przekaz dźwiękowy, on był dosyć przejrzysty, ale skupiony na średnicy i na dole. I tym dole, tak jak wspomniałem, który będzie bardzo, bardzo ożywał w przypadku takiej współcześnie, nie nowocześnie, ale współcześnie zaaranżowanej muzyki, gdzie mamy jednak ten loudness już na samym etapie produkcji. I mnie to brzmienie się podoba, aczkolwiek od razu bym powiedział, że w przypadku takiej muzyki, gdzie stawiamy na klarowność przekazu i na tą górkę, no to tutaj pewnych rzeczy mi brakowało. No ale od czego mamy korektor i przypominam o korektorze, który pozwoli nam wybrać sobie jeden z kilkudziesięciu trybów, jakie tutaj znajdziemy, które są predefiniowane. To mi się też mocno podoba. No, ale nie samym brzmieniem człowiek żyje, bo owszem, to są słuchawki genialne na siłownię, bo one naprawdę dają takiego potężnego kopa energii. Natomiast muszę powiedzieć jedno, że jeżeli chodzi o codzienną obsługę, wygodnie leżą w uchu, nie mam tutaj zastrzeżeń do sterowania, tym bardziej, że ono jest konfigurowalne w apce i to jest mega ważna uwaga. Bardzo podoba mi się jakość rozmów, nie mam do niej zastrzeżeń, aczkolwiek ten głos jest taki, no, sztucznie mechaniczny, bym powiedział, transmitowany, ale jest przejrzysty, nie przerywa, klarowny, a sama łączność pomiędzy słuchawkami, a pomiędzy smartfonem jest świetna, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Natomiast jeżeli chodzi o czas pracy, spodziewam się troszkę więcej. Chociaż to, co deklaruje producent, i tak nie będzie w jakiś sposób szałowe, no bo mamy tutaj etui plus słuchawki do dwudziestu czterech godzin, wcale to nie jest dużo, no ale to nie jest tak dużo, jak dzisiaj byśmy oczekiwali od słuchawek w tej półce cenowej, ale w praktyce z włączonym A N C ten czas pracy nam troszkę spadnie i ja bym obstawiał raczej, że same pąki bez doładowania w etui to jest około czterech godzin, więc już widzimy, że ten spadek w porównaniu do deklarowanych sześciu jest widoczny. Dotarliśmy do podsumowania. S dwa to słuchawki poprawne pełną gębą. To znaczy, jest to model, któremu naprawdę niewiele można zarzucić, ale ja chciałbym zacząć właśnie od tych zarzutów, od tego, czego mi w nich zabrakło, zwłaszcza w wyjściowej cenie, bo przypominam, Słuchawki na start kosztowały ponad siedemset złotych. Dzisiaj za około siedemset kupiłem je na stronie producenta, ale na szczęście są promocje. O tych promocjach zaraz porozmawiamy, zaraz do nich wrócimy. Ale słuchawki w tej wyjściowej cenie, no zabrakło tutaj takich detali. Detali, które w zasadzie na dzisiejszym rynku wydają się czymś takim, co po prostu już jest w słuchawkach. Ja bym się skupił przede wszystkim na tym, że A N C nie jest tak silne, jak chociażby w Jabrach, które już przywoływałem. Z jednej strony to będzie oczywiście zasługa, czy tam, no nie zasługa, ale wina tego, że słuchawki tak leżą w uszach, a nie inaczej, że nie zakrywają pasywnie nam biernie tego kanału ucha. Z drugiej strony natomiast jest tutaj kwestia związana z tym, że to A N C potrafi przepuścić dźwięk wtedy, kiedy tego nie spodziewamy się i to potrafi być dosłownie przenośni bolesne. Mówię przede wszystkim o tym, kiedy na siłowni ktoś nagle odrzuci jakieś żelastwo i ten brzdęk, ten odgłos odrzuconego metalu przedziera się przez A N C i on jest czasami nawet zwielokrotniony. Zdarzyło mi się to kilka razy, uprzedzam, wolę o tym od razu powiedzieć. Nie wiem, czy w innych słuchawkach, w innych egzemplarzach tego modelu takie coś się pojawiało, tutaj to było. No i do tego chciałbym powiedzieć też o tym, że zabrakło mi autopauzy. Tak, to jest detal, który właśnie jest w zasadzie dzisiaj w słuchawkach za dwieście trzysta złotych. Tutaj tego zabrakło, czyli wstrzymywania muzyki po wyjęciu pąka z ucha. Pomówmy o zaletach w perspektywie ceny, bo dzisiaj te słuchawki kosztują około pięćset złotych w promocji. To jest kwota, która zupełnie zmienia zasady gry. No i przede wszystkim w tej cenie, zobaczcie, mamy kodek bezstratny, który jest nowy, tak? Gdzie pojawia się coraz więcej urządzeń, jak już wspomniałem, dzisiaj około pięćdziesięciu takich mamy, które potrafią zapewnić nam bezstratną jakość dźwięku. Z drugiej strony są to słuchawki wyposażone w A N C, w aplikacje, w rozbudowane sterowanie, w fajne, angażujące, mocne brzmienie, które można dostosować dzięki apce do swoich preferencji, więc mamy tutaj naprawdę sporo rzeczy. Do tego design, tak, ten design, bo to jest coś, obok czego bardzo trudno przejść obojętnie, bo te słuchawki jakieś są. Nie sposób pomylić ich z innymi. Ja podejrzewam, że one będą się podobały prawdopodobnie bardziej płci pięknej niż facetom, ale one po prostu coś w sobie mają. Jeżeli chodzi o wygodę, komfort, czas pracy, jest jak najbardziej ok. No i do tego mamy jeszcze gwarancję Creative'a, bo jednak jest to marka, która po prostu robi produkty pewnej klasy i ta klasa zawsze jest gwarancją tego, że mamy do czynienia z czymś, co jest dobrze wykonane, co jest dobrze spasowane, co jest zrobione z dobrych materiałów, co ładnie wygląda, co potrafi zagrać, no i co jest aktualizowane, a w przypadku słuchawek bezprzewodowych jest to też istotna sprawa. Jednym zdaniem, na pewno są to słuchawki, które są niezwykle wyrafinowane, jeżeli chodzi o design. Na pewno są to słuchawki, które tym wyrafinowaniem w zakresie designu obiecują też wyrafinowanie w zakresie dźwięku. I to wyrafinowanie w zakresie dźwięku jest mniejsze, mówiąc wprost. Mniejsze to znaczy dźwięk jest energetyczny, oparty na basie, potężny, przystosowany do współczesnych produkcji przede wszystkim i ten dźwięk Rozkwita w muzyce elektronicznej albo w muzyce takiej współczesnej, gdzie mamy sporo basu, bo basu to jest naprawdę wyśmienitej jakości. Średnica też troszkę za mało górki, więc jeżeli jesteście osobami, które przepadają za takim klarownym, przestrzennym dźwiękiem, gdzie jest sporo górki, to nie będą słuchawki dla Was, chyba że pobawicie się w aplikacji. Natomiast jeżeli chcecie mieć gotowy zestaw grający z pudełka tak, żeby ożywił Was na przykład kiedy idziecie na siłownię, kiedy trenujecie, biegacie, kiedy potrzebujecie kopa energii, ten zestaw jest na to gotowy już po wyjęciu z pudełka. Dzięki serdeczne za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że to nagranie w jakiś sposób Wam pomogło. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.